Na każdym kroku czuć było magię zbliżających się świąt, a frekwencja przerosła najśmielsze oczekiwania. Tak prezentował się pierwszy jarmark bożonarodzeniowy w Bielsku. Tego dnia w parku przy kościele zapanowała wyjątkowa atmosfera.
To był dobry pomysł, myśmy dojrzewali do tej decyzji trochę czasu, ale zdecydowaliśmy, że jednak taki jarmark bożonarodzeniowy tutaj właśnie na tym placu zorganizujemy. Mieszkańcy dopisali, wszyscy wykonawcy od przedszkola poprzez szkoły, poprzez seniorów występują na tej scenie. Jest naprawdę super zabawa. Staraliśmy się zorganizować tak, żeby jak najwięcej mieszkańców było z tego jarmarku zadowolonych i wydaje mi się, że to się udało. Między innymi te stoiska, które tutaj są poustawiane wokół sceny na tym placu, przyciągnęły również mieszkańców. Każdy próbuje przyjść, spróbować jakichś potraw, które koła gospodyń przygotowały i to między innymi ma również wpływ na to, że jest nas tak dużo dzisiaj.
Były pełne magii, pachnące świętami stoiska, lokalne rękodzieło, pyszności, atrakcje dla dzieci i mnóstwo dobrej energii. Była zagroda reniferów i wizyta świętego Mikołaja oraz jego wioska i słodkie upominki dla najmłodszych, warsztaty, stoiska z ozdobami, prezentami, świątecznymi przysmakami. O wyjątkowy muzyczny klimat zadbały dzieci i młodzież ze szkół i przedszkoli, grupa wokalna GOK oraz chór Bielszczanie. Był konkurs na najpiękniejszą choinkę oraz prezentacja służb w pokazie Magia Świąt na służbie. W trakcie całego wydarzenia trwała również zbiórka dla Alana Raczkowskiego. Włączyły się w nią również jednostki OSP z gminy. Wspólna świąteczna zabawa trwała do późnych godzin wieczornych. Partnerem wydarzenia był samorząd województwa mazowieckiego.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wesołych dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi.